Kochani, witam Was już w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jest to odcinek z gór. Widzicie, jakie piękne widoki są za mną. I słuchajcie, pierwszy raz w moim życiu jestem za granicą. W Czechach.
Pomóż mi, Kacper!
Dokładnie. I jest ze mną dzisiaj Kacper i moja mama, ale naprawdę ciężko nam wejść.
Powiedz psa.
Już ostatnie kroki i wchodzimy, a taki mamy widok. Słuchajcie, taki widok. I nadal ciągle wchodzimy na górę. Po prostu tragedia. Wchodzi się tutaj 3 godziny. Masakra. Jest mi tak gorąco. Tak mi się chce pić. Mam ze sobą butelkę wody. To jest masakra. Wchodzimy sobie. Oczywiście pieski też są z nami. Jest z nami Tina i Nika. Ale muszę trochę zejść, bo coś nie mogą wejść pieski, ponieważ Nika to jest jamnik.
Chodź,
Jej jeszcze nie znacie, ale ona ma malutkie nóżki i ciężko jej wejść na szczyt. Cała jestem zasapana. Chwila odpoczynku i ruszamy dalej. Takie piękne widoki naokoło. Takie piękne widoki. A tam już jest ścieżka. Takie.
Cześć.
Tak, właśnie jak mówiłam, ze mną jest Kacper, ale musiałam go dogonić, bo był dalej ode mnie. Z tego względu, że no ja mam słabą kondycję. U mnie kondycja jest okropna. Masakra. Aha, no. I pozdrawiam oczywiście mojego wujka z Czech, który też jest za granicą, bo pierwszy raz jestem za granicą. I fajnie. Tyle, że jest słabo, bo mamy internetu na naszych telefonach i nie możemy wziąć normalnie nawigacji, więc z Czech nie wiem, jak wrócimy do Polski. Ale podobno jest prosta droga, więc na pewno wrócimy. Ogólnie to jest masakra jeszcze. Słuchajcie, kilka kroków. Będziemy na górze. Trzymam telefon z jednej strony, w drugiej ręce trzymam psa, pod pachę butelkę, więc ciężko mi nagrywać. Więc widzimy się, jak już będę na górze. Dobra, słuchajcie, zaszliśmy już i tak. Tutaj jest Nika. I Nika ma takie króciutkie nóżki, że musieliśmy się też zatrzymywać, żeby zrobić dla niej przerwę. Ale mamy też Tinusię. Tylko że Tinusia ma, wiadomo, dłuższe nogi. Teraz sobie odpoczywamy.
Doszliśmy w końcu na szczyt i ogólnie Kacper mówi, że to są chmury. Ale zaraz wam pokażę, czy to są chmury, czy nie. Oczywiście mamy piękne widoki, same góry za mną, same góry. I teraz tutaj Kacperek powie parę słów do kamery. No mów.
Zdobyli.